A wiecie, co ja wam powiem? Kliknę opuść. Albo nie.
Kliknąłeś?
No kliknąłem, ale jest jeszcze potwierdź, nie?
Co powiedz? Powiedz Intkowi, że wcisnąłeś opuść i nie dostałeś bana i żeby on kliknął albo chuj, powiedz.
<laughs>
<laughs> Haha. Kretyn.
Ufa spaliłeś.
Ale co za gówno. Odbanowali mnie, to mnie zbanowali od nowu. Znaczy drugi raz. Volvo Troll.
<laughs> Volvo Trollwo. <laughs> Dobra, Jolo, zobaczę, jaką mam karę. Pół godziny.
Ja będę miał 21 dni.
<laughs> To cześć, ja jednak nie gram w CS-a, chłopaki. <laughs> Jakie gówno.
Arek, ty możesz?
Co czekaj, no.
Nie udało ci się połączyć do startu gry. Kara 7 dni.